Wygodny fotel. Jest to.
Tak, i to jest taka hybryda. Tutaj ma, to jest taka hybryda, miękka hybryda, tak?
To jest miękka hybryda. Miękka hybryda polega na tym, panowie, że głównym zasilaniem cały czas jest silnik benzynowy. I teraz tak, jak ruszamy z miejsca przy założeniu, że silnik benzynowy jest już rozgrzany, to ruszamy na napędzie elektrycznym, powiedzmy tam maksymalnie do 30 km na godzinę. Powyżej tej prędkości zasilanie się przełącza na silnik benzynowy. Dodatkowo jak dodajemy gazu, żeby przyspieszyć, czy to w mieście, czy w trasie, to wtedy komputer pokładowy łączy nam aktywny jeden i drugi silnik, żeby sumarycznie była większa moc, żeby można było lepiej wyhamować przyspieszenie.
Czyli taki samochód nie ładuje się z gniazdka, tylko on jest ładowany już jak gdyby.
Nie, tutaj ładowanie jest, jak odpuszczamy pedał gazu, automatycznie nam się ładują baterie od układu miękkiej hybrydy.
Tak.
Także tu nawet nie ma możliwości podłączenia do gniazda.
Teraz się ładują.
Jak odpuszczamy, jak mamy. Tutaj mamy informację, szary się pojawia, informacja.
A benzynowy to jest taki silnik.
Dwulitrowy, wolnossący o mocy 150 koni mechanicznych.
Aha.
Tutaj w lewo.
I w lewo na światło, zapraszam.
I w takim układzie miękkohybrydowym, z jakim tu trzeba zużyciem się liczyć mniej więcej tak w mieście?
Znaczy tu paradoks jest taki, panowie, że będzie bardzo podobne spalanie i w mieście, i w trasie. No bo w mieście mamy pożytek, jeżeli chodzi o mniejsze spalanie z układu miękkiej hybrydy, w trasie nie mamy.
Mhm.
Także tutaj przy takiej optymalnej jeździe, ja za optymalną jazdę uważam ani oszczędną, ani dynamiczną. W mieście typu Warszawa, gdzie wiadomo jakie jest natężenie ruchu, trzeba się liczyć w okolicach 8 litrów do 9 na 100 km.
No tak, jak wszyscy.
No i w trasie podobnie będzie przy takiej płynnej jeździe prędkości autostradowej, to też będzie między 8 a 9 litrów na 100 km.
I to jest auto z przednim napędem czy dwunapędowym?
Stały napęd na 4 koła.
Na cztery koła.
Tu Subaru z tego słynie, że ma napęd na 4 koła.
Że ma zawsze napęd na cztery.
To są wyjątki, na przykład taki model BRZ jest, gdzie jest napęd tylko na tył.
Mhm.
Natomiast tak pozostałe modele to w standardzie, niezależnie od pakietu wyposażenia, zawsze będą miały stały napęd na 4 koła. No i to jest najlepszy napęd na 4 koła, jaki do tej pory został na świecie opracowany w przypadku marki Subaru.
No tak. Tu jest napęd z tyłu też mechaniczny czy elektryczny? Tak jest.
Mechaniczny, bo elektryczny silnik, panowie, jest zamontowany dokładnie między silnik benzynowy jest włożony, a skrzynię biegów.
Mechaniczny.
Mhm.
Także to nie jest tak, że gdzieś na osi jest zamontowany.
Aha, tylko on jest jak już elementem układu napędowego.
Także on też nam daje od razu napęd na cztery koła, jak ruszamy z miejsca.
Mhm.
I tam prosto do wału, tak?
Przed wałem sobie skręcimy w lewo. A jeszcze kawałek.
Za kościołem.
Przed kościółem. Jeżeli tak.
Przed kościołem.
Jeżeli mamy na myśli ten kościół tam na rogu, no bo kościół to chyba przed samym wałem jest, prawda? A my sobie skrzyżowanie wcześniej skręcimy w lewo, bo tam nie będzie dużego ruchu, będziemy mieli frajdę z jazdy.
Tu pan później
Na razie na wprost jeszcze zobaczę.
A jakby sobie radził w terenie górskim ten G300?
No przede wszystkim, tak jak wspomniałem, panowie, to jest prawdziwy napęd na cztery koła permanentny. Nie żaden dołączany, tylko stały napęd na cztery koła. Także z samochodów typu SUV, no bo to nie jest auto typowo terenowe, także no, na rajd Dakar bym się tym autem nie wybrał, natomiast gdzieś zjazd poza drogą utwardzoną, gdzie mamy błoto, kopny śnieg, jakieś tereny górzyste, bardzo dobrze sobie samochód radzi.
No nie.
Jak w górę w zimnej jedziemy, to łańcuchów nie trzeba zakładać, poradzi sobie auto.
Czyli na narty nie trzeba mieć łańcuszków, wystarczy pojechać.
Nie trzeba w żadnym wypadku.
Jakieś opony zimowe przyzwoite.
Oczywiście, że tak, bo to wiadomo, no opony zimowe to też i hamowanie jest inne, no bo tutaj hamowanie będzie takie samo, czy mamy napęd na jedną oś, czy na cztery koła. I na tych światłach jeszcze na wprost zapraszam, na następnych w lewo sobie skręcimy.
Czyli miękka hybryda od tej takiej tradycyjnej hybrydy Toyoty, to ona się czym różni?
Znaczy no w takiej bardziej zaawansowanej hybrydzie jest możliwość przejechania na przykład 50 km na silniku elektrycznym. Gdzieś tam też jest możliwość, są takie rozwiązania, że można normalnie do gniazdka doładować, sobie baterię podłączyć do gniazdka i doładować. Natomiast jak nam zabraknie prądu w bateriach, no to bez problemu możemy sobie zasilanie spalinowe uruchomić i jechać dalej. Natomiast tu jest tak, że no tylko do ruszania z miejsca w zasadzie jest.